Witam Was, dziewczyny, bardzo serdecznie. Co myślicie o Włochach?
Są bardzo sympatyczni i otwarci Tak, otwarci na nas.
I otwarci. I mili.
Dobrze się z nimi współpracuje.
I chcą się angażować.
Tak.
I pomagają nam.
To wszystko.
A co myślicie o Polakach?
Polacy również są świetni, no.
Jak zawsze.
No to współpracujemy ze wszystkimi, staramy się dogadać ze wszystkimi.
Jesteśmy jedną grupą.
Tak.
Cześć, co sądzisz o Zakopanem? No, nasz rozmówca chyba jest mało rozmowny.
What do you think about Polish people?
Speak you.
<laughs> They are so nice and sweet. They are also so friendly and <laughs> nothing else. <laughs> I am so glad that I meet them.
Okay, what do you think about Zakopane?
It's a very characteristic, yeah. Also, the house, I don't know. <laughs> It's time to eat. <laughs>
No, it's a nice city. I like to walk in this city, and yes, it's different from Italy. It's more, I don't know how to say, but maybe more lively. <laughs>
Czy Polacy to gościnny naród?
Bardzo oczywiście, to nawet nie podlega żadnej dyskusji. Bardzo gościnny. Gościnny to za mało powiedziane, bardzo gościnny.
Co pan uważa o Polakach?
Same superlatywy. Chociaż też negatywy się zdarzają, ale przewaga jest większa tych dobrych cech, jak tych negatywnych. Zdecydowanie.
Dzień dobry, Państwo pierwszy raz w Zakopanem?
Nie.
A co by Państwo polecili zobaczyć w Zakopanem? Turystom, którzy są
No właśnie nie jesteśmy pierwsi i nie wiemy, co zobaczyć.
Nie? A już widzieli coś Państwo?
No byliśmy na Gubałówce.
I warto jest polecenia?
Myślę tak, warto polecenia.
Dziękujemy bardzo.
Przepraszam, czy państwo pierwszy raz w Zakopanem?
Nie pierwszy raz.
Mieszkacie tu państwo?
Nie mieszkamy.
A <laughs> co jest warte do zobaczenia w Zakopanem?
Ja wiem, wszystko.
Przede wszystkim góry.
Góry.
No oczywiście.
A co z Gubałówką?
Nie byliśmy na Gubałówce, a myślę, że nie jest ciekawe.
Aż tak bardzo nie pociąga nas.
Kiedyś byliśmy, owszem, Ale to. Przede wszystkim pogoda jest ładna, dopisała nam.
Dobrze, a co z Krupówkami?
Normalne Krupówki, zatłoczone, drogie, ale ładne.
No.
Dzień dobry, przepraszam, czy Państwo pierwszy raz w Zakopanem?
Nie.
A który raz?
Wiele razy. To bardzo dużo.
I co pan myśli o Zakopanem?
Wie Państwo, jako tako Zakopane bardzo fajnie, wszystko rozbudowało się ślicznie, ładnie. Natomiast wczoraj byliśmy w Parku Narodowym, na tym, jak to? Nie Kościeliską, tylko na Dolina, ta druga, Chochołowska, o, nie? No, turystów mnóstwo, ale bardzo to jest wszystko zaniedbane. Tam w ogóle w przeciągu 5 kilometrów nawet toalety nie ma, to tak nie powinno być.
Dzień dobry, pani pierwszy raz w Zakopanem?
Ja nie.
A co pani już widziała w Zakopanem?
A w Zakopanem co widziałam dużo.
Góry, doliny.
Warte są polecenia?
Warte, warte. Góry w ogóle przepiękne są także. Często tu jestem.
Tak. Czyli dobre wrażenia?
Dobre, dobre.
Czy Państwo pierwszy raz w Zakopanem?
Nie.
A który to już raz?
Oj, nie wiem, piąty, może szósty.
I co Państwo myślą o Zakopanem?
Jest bardzo ładnym miastem.
A co z turystami? Dużo jest zagranicznych turystów?
Dużo, dużo, dużo się słyszy obcych języków, także dużo jest.
Dobrze się sprawują, czy...
No nie widziałam, żeby coś złego robili, także dobrze się sprawują.
Dobrze, dziękujemy, miłego dnia.
Wzajemnie.
Cześć Wam. Czy pierwszy raz jesteście w Zakopanem?
Tak.
Tak? Tak. A spotkaliście tutaj dużo zagranicznych turystów?
Tak, tutaj mamy zagranicznych turystów.
Tak?
Tak.
Tak? Hi guys, what do you think about Zakopane?
It's really nice place here.
We like it. Yes. We like it.
Okay, so where are you from?
Slovakia.
Oh, nice. So, how many people from Slovakia are here?
5.
And you like Poland?
Yes, of course.
And Zakopane the most?
Yeah.
Yes.
<laughs> Okay, thank you. Czy uważacie, że tolerancja wobec osób niepełnosprawnych w Polsce jest na wysokim poziomie?
Myślę, że na coraz wyższym na pewno.
A spotkaliście tutaj w Zakopanem jakieś osoby niepełnosprawne albo głuche, albo niewidome?
Kilka osób na wózku.
Tak? I dawali sobie radę?
Tak, dawali.
Tak, dawali.
<laughs> Dziękujemy bardzo.
What do you think about Zakopane?
I like it. It's a small town and we're going to eat something because we're hungry. And I think that it will be tasty because I saw a lot of shops.
And they're nice.
She asked you, what do you think about Zakopane, not about the food of Zakopane. <laughs>
The food of Zakopane is a fundamental part of Zakopane.
Ah, yes, because we are Italian, so food is so important.
Food is everything, yes.
It's a religion.
But I like it. It's a small town. Today is a very good day. It's sunny. And I like even the people. They were so disponibile, available.
Harmful.
Come Available.
Available, harmful.
That's all.
Okay, do you know that Poronin is Zakopane is a winter capital of Poland?
Yes, I know. <laughs>
I didn't know it, but great. I really like it.
Okay, what do you like the most of Zakopane?
The church, maybe. The church, yeah, because the architecture is very, it's astonishing.
Yes.
No, it's astonishing because I noticed also a similarity with Scrovegni and Cappella Assisi of Giotto, because the upper part is so similar. So it's funny.
Okay, what do you think about Zakopane?
I think it's very, very beautiful city, <laughs> I can say. And yes, we are together and we can meet at the other people from Italy and Poland also, the deaf people, <laughs> and we can
Communicate.
Communicate with the people from Zakopane, yes, because we had a project, yes, and yeah, and that's all. <laughs>
Okay, so thanks and have a nice day.
Thank you. Bye.
Czy to jest Państwa pierwszy czas w Zakopanem?
Nie, nie, kolejny. Przynajmniej 2-3 razy do roku.
W tym roku drugi.
I jest coś wartego polecenia?
Oczywiście, że tak. Zakopane zawsze jest warte zobaczenia i zawsze jest warte wyjścia w góry. Jest zawsze świetnie.
Czyli wrażenia dobre.
Wracamy wciąż do Zakopanego.
Tak? Bo pogoda dopisuje.
No teraz jest cudownie, od wczoraj jest cudownie.
<laughs> Czyli na pewno będą Państwo wracać.
Będziemy na pewno wracać.
Dziękujemy bardzo.
Hello.
Where are you from?
Portugal.
Okay, this is first time in Zakopane?
No.
Yes.
For us, yes. For him, no.
For me, no.
Okay, so what do you think about Zakopane?
Zakopane is the best place in Poland. I mean it. I really like Zakopane. And my favorite place here, Morskie Oko.
Okay, and what do you think about Zakopane?
We just arrived, <laughs> so we don't know that well. But these houses are looking nice <laughs> with the river. Yeah.
Cześć, jesteście pierwszy raz w Zakopanem?
Tak, nie, jesteśmy trzeci raz już jesteśmy.
Jak wam się podoba Zakopane?
Fajnie jest tutaj, przyjemnie, góry ładne.
Co wam się najbardziej podoba?
Najbardziej się podobają mi góry.
Najbardziej mi się podobało miasto.
Miasto. A co wam się nie podoba w Zakopanem, w Krupówkach?
Nic nie ma takich, że nic nie podoba. Dla mnie to wszystko podoba.
To w takim razie co myślicie o Włochach?
Włochy? To jest dobrze. Trochę to kontaktujemy i tam dogadamy pomału. Wszystko jest dobrze.
Dobra, będziecie wracać do Zakopanego?
No, nie wiemy jeszcze.
A ty, Paweł?
No.
Dobra, dziękujemy bardzo, życzymy miłego dnia.
Dziękujemy.